No widzowie, możecie mi dzisiaj życzyć wszystkiego najlepszego. Mam... <clears throat> Nie powiem wam, ile mam lat, ale udało się nam prawie, albo nawet się udało. Wbiliśmy 90 subskrypcje na policji.
Gdzie ty, Wojtek? Siema, widzowie.
Dobiliśmy, albo nawet przebiliśmy cel urodzinowy i to bardzo. 90 chyba bodajże 3 subskrypcje. Dziękuję wszystkim, którzy się do tego przyczynili. I mam nadzieję, że tak dalej będzie coraz piękniejsza historia tutaj kanału. Dziękuję wam za to wszystko. Udało się nam dobić cel urodzinowy. A przejdźmy do odcinka. <clears throat> No siema, siema, to ja, Wojtek z kanału ITEKOᗯIᗩK Games. Dzisiaj robimy stanty na desce. Jest oczywiście ze mną moja wierna tutaj siostra i pomocniczka Hania. Ogarnij się, okej?
Złe.
Gdzie ty?
Na starcie.
Okej. Tańczysz teraz?
Nie.
A to nie ty. A tu jesteś.
Tak, to ja. To też potem teraz.
Jak coś, to ja tak serio nie wyglądam.
Ja też tak serio nie wyglądam.
<clears throat> Znaczy wyglądam podobnie, ale no.
Ja normalnie wyglądam jak ten koteł.
Trochę się zmieniłem.
Normalnie jestem kotełem z kaktusowym ciuszkiem.
Dobra, dawaj.
Jak coś, widzowie, możecie nas dodawać do znajomych.
<clears throat> Ui. No Hania tak średnio, bo masz prawie 200 jakichś randomów.
Nie, ja mam 100 ileś.
No, ale randomów.
Jak ktoś ma nick, Wojtek się nazywa, nie powiem jak, ja nie powiem się jak ja się nazywam.
Ale no macie na moim kanale link do mojego profilu. Możecie mnie dodać i jest duża szansa, że was zaakceptuję.
Jest bardzo dużo. U mnie też jest bardzo duża szansa, że was zaakceptuję. Chodź przed mój dom, tam się umówimy.
Mieliśmy robić stunt na desce. Pierwszy stunt. Uuu, ale stancik.
No chodź przed mój dom.
Lecimy. Tu twoja chata?
Tak. Dobra.
Okej.
Tutaj zaczynamy od tamtu. No trudno po prostu.
I wiecie co? Teraz zmieńmy pojazd.
Gaz, gaz, gaz. Ja bym jakąś furą zrobiła.
Nie. Proszę Państwa, pan Paweł będzie skakał.
Gdzie ty?
Trochę serio jestem Paweł. <clears throat> Pan Paweł będzie skakał tutaj lakierek świeżutki.
Dobra, Marek, to już się kameruje. Rzeczywiście. Dobra, ale nie o tym dzisiaj.
Gdzie ty jesteś?
Wróćmy do stantów na desce.
Mam decha.
Ale chciałam zrobić takiego smaczka małego.
I dzisiaj jest party, więc możemy iść na party pidżamy i <laughs> będziemy się bawić.
Ui.
Gdzie ty? Jesteś w pomarańczowej furze?
Nie, ja nie jestem w żadnej furze.
Jestem dziecko.
No, a ty?
Jestem przy starcie, jestem przy sklepie. Stoję sobie przy sklepiku.
O matko.
Skuterku po ulicy.
Patrzcie, tutaj są takie wieżowce, jak sobie ustawicie to i można się fajnie schować na chowanym. <clears throat> Więc polecam.
Zabieram komuś furę. Siema, jestem w tej pomarańczowej furze, bo komuś ukradłam.
Ła, przeskoczyłem twoją furę. Pa, przeskoczę twoją furę.
Siadaj. Odjeżdżam.
Nie, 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 dogonię cię, dogonię cię, dogonię cię.
Odjeżdżam. Odjeżdżam.
Dogonię cię.
Odjeżdżam.
Doganiam cię, widzicie widzowie? To się uda. Dogonię ją. To znaczy może i nie dogonię, ale jestem blisko.
Zmieniam sombrero.
<clears throat> Doganiamy, Hanie. Nie.
Z auta mi lecą jakieś ziomki. I to nie jest, to nawet nie jest moje auto.
Siema. Dogoniłem cię.
Nie!
Złapię cię, złapię cię.
Wola lotnisko!
Wygrałem. Dotknę cię, dotknę cię. Jest.
Wcale mnie nie lubi.
Przejeżdżam przez ciebie. <clears throat> O nie, co to ma być? Tak, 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 tak. Jest. Wygrałem. No.
Nie, ty mnie nie dotykasz.
Weź nie cheatkuj.
Ale ty,
Coś się pali.
gdzie?
Chyba bank okradli.
Jestem przed No, jestem przy swoim domu.
Ta, bank okradli. Ale tu jest koks kampa. Jeszcze tutaj jest pięknie.
Siema, typie. Jestem mojego domu. Tak, Regina.
Ty jakbyś tu tak topić. Ej, nie, tylko moje gwiazdki widać.
To nagrywasz.
A i tak one są bardzo dobrze ukryte. Teraz nie widać mnie.
Ja się z tobą nie bawię w chowanego. Mam dziecko i jest dorosłe.
Więc polecam wam włączyć bloki, jak gracie z znajomym wchowanego. Wtedy będzie łatwo.
Teraz cię zbanować.
Banować go? Banować tego
Tak. Albo nie, nie.
Nie banować go?
Nie mam.
Banować go?
Nie wiem, po co robię ten odcinek, ale po prostu wam dziękuję i bye.
Dzisiaj.